Zapraszam na scenę, można powiedzieć gospodarza także naszego spotkania, kandydata na prezydenta Bydgoszczy, pana wojewodę Rafała Bruskiego.
Panie Marszałku, będzie jak na naradach, które przez 2 lata w których miałem przyjemność uczestniczyć. Szybko i sprawnie. A więc punkt pierwszy. Nie tąpnęło, panie marszałku, sprawdziłem w kryzysach, także jesteśmy bezpieczni. Kieruję to do posłów i samorządowców z Włocławka. Punkt drugi. Bydgoszczy musi tąpnąć. Musi tąpnąć 21 listopada, po to, aby ruszyła Bydgoszcz z miejsca. Olbrzymie zadłużenie, złe zarządzanie, niedyskutowanie, nierozmawianie, nieposzukiwanie dobrych rozwiązań, odcięcie się od radnych, odcięcie się od mieszkańców, wyganianie mieszkańców do Gdańska. Przez parę tygodni kieruję swój bardzo merytoryczny przekaz, jest na stronie internetowej, odsyłam. Tak musi być. Obecny gospodarz nie chce rozmawiać. Nie wiem, czy nie ma o czym, albo uznaje, że już wszystko, co miał do powiedzenia, powiedział. Tak być nie może i tak być nie będzie. W każdym bądź razie jestem do dyspozycji mieszkańców. Służę mieszkańcom, tak jak służyłem przez całe życie Polsce. Najpierw pływając na statkach, później pracując w administracji państwowej. To, co robię, robię zawsze tak, jak najlepiej potrafię. Jeżeli są dobre oceny, bardzo się cieszę i za te słowa, które słyszałem, jestem szczególnie wdzięczny. Szanowni Państwo, służba to jedno w Bydgoszczy, ale służba to każda praca samorządowca na terenie naszego województwa. I to trzeba pamiętać, z tym przesłaniem trzeba iść po władzę, żeby służyć innym, to jest oddawanie siebie innym.